Z Jezusem. No to z tym kolegą z przedszkola jeszcze, czasami, ale to już dawno się nie widziałem, z pół roku. Nie no, trzy miesiące.
Czyli masz tylko jednego kolegę?
No. Ale ja lubię być sam, ja lubię samemu.
To nie jest sól.
Ja lubię samemu, serio, ja wolę, ja lubię, wolę samemu, nie, nie lubię tak.
Czemu ty jebiesz Adam tego? Adam też się streamuje? A po ilu dniach oficjalnie płacisz za TikToki teraz? Yy, nie wiem, jak mi się zachce, ale ostatnio znowu zapłaciłem po jednym dniu i znowu usunęli, więc yy, zobaczę, no. Bo ja muszę inaczej, inną formę robić płacenia za TikToki, bo ja po prostu ktoś mi pisze na P W i od razu płacę, żeby nie zapomnieć o tym. A muszę zrobić, żeby będą gdzieś się gdzieś zgłaszali po prostu i będę opłacał to, załóżmy, jak po dwóch dniach nie usuną TikToka. Ale widać, że z Robertem była bardzo szczęśliwa, a na Knura cały czas się drze i T P. A to już miałem to się dupsko kutasa Roberta, ale okej, mówisz o Ksanasi? Ej właśnie, skoro teraz Pasut wrócił i mówi, że pobije Knura, to... To znaczy, że on się z Ksanasią teraz pokłócili, czy coś?
No ja nie wiem.
Ja myślałem, że oni dobre relacje mają. Azdus, a jak wygląda W F w chmurze?
Nie ma.
<laughs> Widać.
<laughs>
<laughs> Ale to nie powinni wam robić czegoś takiego, że nie macie chociaż zrobić ileś tam czegoś i wysłać jakieś, nie wiem, dwadzieścia pompek czy coś?
Yy, tato, ja bym przegrał trzy razy i <laughs> zapewne się nie puszczę.
Dobra ta herbata? Jak na darmową to...
Nie no dobra. Człowieku, ja za darmo będę przychodził pił.
Nie, dla mnie nie dobra, bo ja nie lubię herbat z cukrem.
Sól na kijka.
Ja nie lubię herbat z cukrem. Rób dodatkową walkę Pasut versus Knur. O, osiem cztery. O, i pięć, masz dwa. Ty ukradniesz bez tego?
Osiem, pięć, osiem, dwa.
osiem cztery, osiem pięć. Kurwa, on powiedział osiemdziesiąt dwa jeszcze, by komuś zamówienie zabrał. Czemu ty osiemdziesiąt dwa powiedziałeś? Stary, prawie komuś kepsa zabrałeś.
Nie wiem.
Kurwa, ty jakie to duże jest, zapomniałem już jakie to wielkie jest.
Zapomniałeś, że to jest patrz, że to jest mały i on jest jak duży?
No ja zapomniałem, że jakie to, to duże jest. To ja nie zjem tego. Ale się rozpada cały. To jakoś dzisiaj słabo zwinięty jest. Testujmy, czy się nie popsuł.
Ale pyszno.
Zastaw, z prawej, z prawej, z prawej. Co ty zrobiłeś? Masz, dobrze, chusteczki wziąłeś. To tak leci z tego bardzo?
<laughs> Nie, bo ja... Wiesz, co chciałem zrobić?
Wstrząsnąć?
Wstrząsnąć, bo tak mi nie leciało, wstrząsnąłem, ale za bardzo.
Ty, no nie ma nic w środku. Weź idź powiedz, że się skończyło. Idź po nowy. No, poszedł zabrać ze stolika innego.
O ja pierdzielę.
Zależy, to sosem dużo wcale mają?
Zaraz powiem, co się stało.
Co, ukradłeś komuś?
Podmieniłem i tam pani usiadła, jak ja zabrałem <laughs> i siedzi za nami i patrzy na to.
Miałeś podejść, powiedzieć, żeby uzupełnili. Nie ukraść.
O, a...
Ej, źle mi skręcili, patrzcie, rozpada się cały. Dawno nie jadłem, ale no smaczny jest ten cendur. Jak w smaku szczerze?
Ale dlaczego nikt nie odpala rano?
No dobry. No właśnie, mówię, że rano brakuje streamerów.
Rano się najbardziej opłaca.
No nie zdaniem, że streamerzy jak... Aktor teraz dobrze to wykorzystuje, bo aktor codziennie z rana odpala.
No.
Aktor, Franio, znaczy nie Franio, tylko aktor zombie, yy, Syzmek. Dyszki, jak powinien się z rana streamować, bo z rana nie ma streamerów.
Ja dzisiaj rano odpaliłem, miałem sto pięćdziesiąt widzów. Normalnie mam z pięćdziesiąt, siedemdziesiąt.
No właśnie, z rana się bardzo opłaca odpalać.
Bo nikt nie miał odpalonego.
Co to za jakaś emotka Adamcego na czacie? Adamcy odpala z rana? Serio? On nie leci w chuja? Kebab dobry, bo pamiętam, że ostatnio się pogorszył, ale jest dalej dobry. Tylko no dzisiaj mi słabo zawinęli.
Bo do godziny szesnastej nikt nie streamuje najczęściej.
Mhm. Bo rana każdy śpi, no ale młod- mniejsi streamerzy wtedy farmią widzów, czy dla tych, co nie śpią. Że ludzie na przykład pracują od samego rana, studiuję. Znaczy rano, ja mówię rano, bo dla mnie to rano, ale na przykład mówię dwunasta, dwunasta to już nie jest rano.
Jak nie?
dwunasta to już jest południe.
No to w południu się bardzo opłaca odpalać.
Mhm. Siema mordeczko, właśnie ze świąt wróciłem najebany. Sigma. Też bym się napił wódeczki przy stole z rodziną. Ale ani nie obchodzę świąt, ani moja rodzina nie pije.
Czemu?
To czemu?
Nie obchodzisz świąt.
Tak jakoś.
Co?
Moja babcia obchodzi, ale prawosławna na przykład. Ale w tym roku się słabo czuła, więc nie obchodzili. Zrób przerwę, bo święta są. Jaką przerwę?
Świąteczną. To tym bardziej się opłaca streamować, bo tym bardziej.
Nie, dzisiaj, dzisiaj akurat yy, mi się wydaje, że dzisiaj akurat bardzo dużo widownia, bo tak, bo są święta, ludzie nic nie robią, siedzą sobie w domu.
No bo on święta i nikt nie streamuje.
Więc zombie dzisiaj obiecał, że drunk streama odpala. I farmi widzów.
O. Ale byłem głodny.
No jadłeś się?
No, a ty?
No. Nie chcesz drugiego?
Nie.
Od trzeciego?
Mm. A co, ty już nie dajesz rady?
Nie, jeszcze daję. Czaisz, że wygram u grubego w losowaniu dwóch, dwie stówki na W K Dzik? No elegancko. Pamiętaj, że jak wykorzystasz jeszcze kod azdus, to jeszcze pięć procent zniżki masz do tego. Już nie przesadzaj, żeby z rana odpalać, streamerzy też muszą odpocząć.
No mi chodziło po południu.
Ja mówię o tych streamerach, którzy i tak nie streamują teraz. Na przykład z Frankiem wieczorem sobie odpalamy. No nie. A z rana nikt nie odpala, to wtedy można całą widownię zgarnąć.
Najbardziej się opłaca, chyba tak mi się wydaje, od dwunastej do siedemnastej. No. Bo ludzie już nie śpią. Niektórzy kończą szkołę, niektórzy nie. Niektórzy...
A ty jak celujesz w Cipa?
Co?
Celujesz w Cipa?
No, no, ale nie mogę. Nie umiem aktywować płatności, żeby subskrypcję.
Ale serio twoja mama mi wysłała dwadzieścia pięć złotych, po co?
No.
Czemu nie, żeby nie oddawała? Buba, ogarnijcie się zboczeńcy.
Nie wiem.
Kurde, no dobry jest ten tender, lubię. Co ten zezol przekminia? Niezależnie od godziny, co?
Co?
Niezależnie od godziny nikt go kurwa oglądać nie będzie.
O co?
Jak Kijka? Przecież on, on tobie mówi, przecież ty Kijek dzisiaj sto pięćdziesiąt widzów miałeś.
No, coś koło tego, to
No to jak go nikt nie będzie oglądać?
nie wiem. Bo ja czasu zapomniałam.
Bardzo dobre zagranie w zdobyciu numeru do mamuśki. <laughs> No. Essa. Kijek, o której godzinie od twojej mamy mogę dzwonić?
Co?
O której godzinie od twojej mamy mogę dzwonić?
Do mamy mojej?
Bo już mam numer z blika.
Nie masz.
Jak nie?
To nie zapisuję się.
A, sprytnia. Ruchaj ją tam, ruchaj, kurwa, wy jesteście popierdoleni. Nie, jeden chłop pisze ruchaj ją buba, drugi pisze masz piękną dupcie.
Co? Ja?
A właśnie nie wiem, o kogo chodzi. Chodzi o moją dziewczynę czy o kogo? Rozumiem, że się starasz, ale co to kurwa za montaż z dwa tysiące szesnastego na YouTubie? Weź sobie kogoś, kto umie, bo to jest nieoglądalne. A co jest na YouTubie?
Nie widziałeś?
O.
Film ze mną.
Tak? Ja, od, ja oddałem kanał na YouTubie w ręce mojego widza, który TikToki robił. Powiedziałem, że niech robi sobie na nim co chce i wszystkie, wszystko to, połowę tego co zarobi idzie do niego, niech sobie zarabia.
Chyba, że już dzisiaj dali kolejny ten.
Ty, nie oglądałem, bo widziałem, że on shortsy napierdzielał i dużo shortsów zrobił. jedenaście tysięcy subskrybentów, stary, już tysiąc czterysta subskrybentów nabił. Ty, co, jest jakieś...
Jak trening.
Kijek? Trening do walki jeden i dwa tysiące wyświetleń? Ty, ja nawet tego nie wrzuciłem.
Ty, to więcej będzie miało niż twoja nuta stara.
No. Ej, fajne. A jakie są komentarze? Wow, srazu zrzucił w końcu skrót streama od ponad czterech miesięcy.
Wow.
Azdus, dawaj częściej szoty. Z kim on ma walczyć i gdzie? X D D. Przykro się na to patrzy, że mówiąc. To niezły bokser, co się oprał sparingu z inżynierem z Afryki.
Wagon, przepraszam, że tak powiedziałem, Kijek, jesteś super, nie śmiejaj się.
sto dziewięć na wadze. Oszust wykorzystuje do kontentu nieletnie osoby, zarabiając na tym, a Kijek robi się pośmiewisko na cały czat, przy tym krętaczu z krzyżówek. Kijek szesnastolatek to chory otyły chłopak z zezem, gdzie są rodzice, opiekunowie, masakra. Widzę, że dobrze się czujesz w towarzystwie dzieci, sprawia ci to satysfakcję, co? A może ty ściągnąłeś mu spodnie przed nagraniami, skąd mamy wiedzieć, czy do czegoś nie doszło? Ej, ty, ty, la, Laski, czy jak ty tam, L V-ski, jak ty masz nick, nie pamiętam, jak oglądasz to, ten ziomek, co mi YouTube'a prowadzi, jak to oglądasz, to dawaj mi znać, jak ty będziesz chciał film wrzucić, to ja go na Instagrama wrzucę i e, ten, żeby większe wyświetlenia zrobił.
Nie no, w trakcie. I zmieniaj tytuły, Fritz tak mówił, i miniaturki, bo wtedy jest coś tam na dziesięć. Nie wiem.
Że co?
Nie wiem, Fritz tak mówił w kursie. Że jak zmieniasz miniaturki i tytuły, to masz większą klikalność.
Brat klika po prawo. Oglądalność?
Klikalność filmik. Wyświetlenia.
No bez kitu, brat. Brat twój. Czemu donaty działają? Działają. Już powtarzam. A bo cicho było po prostu.
Uspokójcie się!
Zombie jak usłyszał, że Papito się zjadł, to od razu uciekł, tego zombiego to nawet dziecko by zbiło, jak się boi knura, a Kijek dobra morda, bo się nie boi mówi, ciśnij tam szmaciarza do przodu.
Jakiego szmaciarza?
No chyba aktora. Czy zombiego.
Ja aktora lubię, nie wiem. Zombiego też lubię.
Czemu, wali, czemu ważysz pięćdziesiąt pięć kilogramów na litr? Co to znaczy?
No. Co tam?
My streama mamy, wiesz? I R L a robimy. E, e, na żywo na, nagrywamy. Stream, stream na żywo to jest takie, co nie wiem, czy kojarzycie. Aha, no.
No bo ja jestem też trochę taki chory i musi nie nagrywać po prostu.
Dzięki. Dla mamy.
Dla mamy.
<laughs> Żeby bezpiecznie było.
Proszę, proszę, nie. Patent na biznes. Zombie i aktor, dajesz im plecak oraz wódę, oni piją wódę, a ty w domu herbatkę oglądasz. Zombie i aktor mają swoje kanały na Kicku, więc tam sobie, oni streamują w ogóle. Nie wiem, czy wiecie, zombie wczoraj walił wódę całą wieczór.
Ja lubię streamy aktora, ale...
No aktor, aktor śmieszny jest.
Aktor jest idealnym na streamera materiałem. Z tym Mercedesem jak... <laughs>
<laughs> Ja w końcu nie widziałem tego Merola nowego.
Zombie ma chyba Zombie T V, tak?
Aha. Weź mi ktoś wyślij zdjęcie tego Merola nowego, bo ja nie widziałem.
Ja ci pokażę. To jest... To ja wiem, jaki to jest dokładnie model.
Jak sytuacja remontowa, deweloper opóźnia Damianowi wyprowadzkę, ale w piątek mm, jadę mu pomóc przenosić już jakiś cement i tak dalej. I wannę mu zawozimy.
To jest coś takiego, bo nie...
A ja widziałem, że on był rozbity. To był fake czy nie?
Ja tak powiem, jak się na głowie wpisało, to był tam jakby rozwalony.
Aha.
Uszkodzony.
Czyli był klepany.
Widzę, jak pasy.
A ile ten kosztował?
sto siedemdziesiąt tysięcy.
No cholera.
Pisali, że oskamowali go.
Z dwa tysiące czternastego?
No, coś takiego. Ale ja...
Jak to możliwe? dziesięcioletni bity sto osiemdziesiąt tysięcy.
Ja nie wiem, ja nie pamiętam. Ja wiem, że to na czacie było napisane. Nie wiem dokładnie, ale coś koło tego. Jeszcze chyba stary samochód oddali.
No to niemożliwe jest.
Ale nie wiem, nie, nie chcę oszukać teraz, ale coś na pewno powiem powyżej stu pięćdziesięciu.
Tam jakiś buba zboczeńcu.
Co?
Ja pierdolę. Nie, oni dziewczyny nigdy nie widzieli. Za dwa lata drag, drag stream z Kikiem?
Tak zrobimy.
Jeżeli Kijek za dwa lata jeszcze na zawał nie jebnie.
Chyba nie, zobaczymy. I R L z meduską.
Bo ty, bo ty Kijek za dwa lata to musisz już ważyć sto kilo, żeby żyć normalnie. Nawet bym cię wziął osiemdziesiąt.
No, I R L z meduską masz w tytule. Buda do odciny, tak zrobimy.
<laughs>
I co, idziemy do meduski?
Ale Kongo.
Dzień dobry, to pani ten, chce czy coś?
Reklamy to te.
A, okej.
Zaraz zobaczymy, co Medi robi. Chłopaki, co teraz robimy? Idziemy kręcić Kongo z Medim?
Czekaj, napiszą mnie klasy.
Czy macie jeszcze jakiś ciekawy pomysł?
Medi na Twitchu? Tak.
Hmm? Czy macie jeszcze jakiś ciekawy pomysł? Na kuchnię. Na kuchni pomaga. Później wspomagania na kuchni. Wulda, stróżna, nie wulda. Przypominam, że w niedzielę jest Sigma.
On chyba po Starym Mieście. Albo jakaś stacja grawitacja.
Na trampolinę?
No.
Na myślę, że otwarte są? Bo jest dopiero jest święto.
Ile kijek ma wzrostu, to masz na ogłoszeniach na Sigma, na Twitterze.
My to sześćdziesiąt flawie. Flawie.
Chyba że skłamo.
Możemy nie zmierzyć w sumie.
To jest duży ten kebab z Endura. Dawaj pizzek. Stary, już tyle urbexu zrobiliśmy z kijkiem. Ty, ty jeszcze chcesz kolejny urbex z kijkiem, czy już tyle urbexu zrobiliśmy?
Nie ma co zwiedzać. Nie ma co zwiedzać, to jest najgorsze. Urbek. Tram, trampolina się złamie, jak <laughs> wejdzie do nią kijek.
<laughs>
Bierz meduzkę z tego miasta i róbcie zadymkę.
Tak, tak, tak. Mm. A co powiecie na urbex z kijkiem i z meduzą?
Pizdek. I z Agą.
O. W takim składzie.
Mi się wydaje, że to był...
A jaki jest wasz kanał?
My nazywamy się
Azdus na kiku. A Z D U S.
i kychy podkreślenie kijczek. Może pan dać followka.
Bo dwa mamy. Ma pan Kika?
Czego?
Kika, ma pan aplikację?
Używam tylko, jestem stary, używam tylko YouTube.
Nie, to...
A TikToka pan używa?
Nie. Nie używam niczego, co ma, co trwa trzydzieści sekund. Ja lubię bogate w, w, tre, w treści materiału.
No to my robimy bogate treści, transmisje, które już, które trwają nawet
Aha.
Na YouTubie też są skróty z filmów.
po kilka godzin.
Myślałem, że to dobra, no.
Na YouTubie, jak sobie pan pisze Azdus na YouTubie, to też się wyświetli.
No właśnie was patrzę.
Też są jakieś skróty z filmów. Jak weź, ja idę do toalety jeszcze podtrzymać, bo tak.
To weź to wywalę.
No wywalę.
Sekunda. E, no tu, jak ty pan tu kliknie.
No, będę wyglądał, będę, będę was wspierał, chłopaki.
No, my tutaj dobrze robimy, dobrze robimy.
Macie już subskrypcję.
O, super, dziękujemy. Może pan, może pan Kika też zainstalować.
Rozwijajcie się. Nie, aż tak bez przesady.
<laughs>
Nikt do mnie nie przemawia jako platforma. Z tego co wiem, bo tam panuje wolna amerykanka, nie będę wspierał czegoś, co tam, co... Tam jest dużo patologii jest na...
Nie, nie jest.
Są tam też ci ludzie...
Na początku było, teraz to już wszystko banują.
Są tam, są tam też ci, których na przykład nikt nie chce, jak Pasus.
A nie lubi pan Pasuta?
Jak Dawid. Ciężko lubić kogoś, kto się tak zachowuje.
Oho.
No niestety.
A co panu się nie podoba tak w Pasucie najbardziej?
To przede wszystkim to, jak traktuje kobiety.
Tak, tak, słucham.
E, to jak wypowiada się o ludziach, którzy mają problemy zdrowotne. E, to, że promuje wśród, wśród takich młodych ludzi jak ty narkomanię.
Mhm. Mhm.
Jestem ojcem i, i to, co, to, co się pojawia w jego materiałach, niestety jest przerażające dla mnie.
Mhm. A kojarzy pan Ksanasie od, od niego?
To, e, tak, kojarzę i jestem przerażony tym, co chcę zrobić.
Co chce zrobić? Bo ja tam nie wiem, nie.
No, no myślę, że wiesz, co chcę zrobić.
Nie wiem, nie wiem.
Nagrywasz mnie teraz?
Co?
Nagrywasz mnie teraz?
No tak nagrywam, to wywiad robię. <laughs> Czy nie lubi pan jej też?
Znaczy wiesz, dla mnie e, robić karierę tylko i wyłącznie w taki sposób, że chce się pobić jakiś rekord, nie jest to dla mnie kariera.
Mhm. Mhm.
Dla mnie wy, kiedy chodzicie i staracie się coś zrobić, to jest dla mnie droga, którą powinniście podążyć.
Wiesz.
Natomiast młodzi ludzie, którzy tylko i wyłącznie nabijają wyświetlenia na, na, na tym, że pobiją rekord pewnej innej pani, no nie jest to dla mnie
Mhm.
A o kim pan na
content.
O pasucie, jak Ksanasie.
przykład mówi? Pasucie? Że... No, a jakie on rekordy bił?
No nie, mówimy o tej pani, która z nim tam pracuje, się pokazuje na YouTubie.
A, w takim sensie, dobra, dobra.
Bo twój kolega pytał o pasuta i tak dalej.
Mhm. A to pan zna w takim razie.
Słucham?
Pan zna, kojarzy tych streamerów w takim razie.
Wiesz, staram się być świadomym rodzicem, więc oglądam rzeczy, które, które mogą znaleźć się na telefonie mojego syna i dlatego też yy,
Swoje. A, a to akurat... No i to jest bardzo fajne podejście, bo dużo ludzi nie kontroluje. Potem takie...
no właśnie ja jestem z tych, którzy kontrolują, zresztą sam oglądam dużo YouTube'a, oglądam fakt, że innych może troszeczkę, może inny content, bo raczej takich e, tych ludzi profilów historycznych oglądam głównie, ale no takich młodych twórców jakby będę chętnie wspierał.
Mhm.
Mhm.
No i super, dobra.
Dobrze, to
Sorry, lecisz.
Dziękuję bardzo.
dziękujemy bardzo, do widzenia.
Dzięki, miłego dnia.
Bo, on, bo ja po panu zacząłem gadać o Kiku, a on mówi, że on nie lubi, bo tam jest Pasut.
No.
Ja zacząłem się go pytać o Pasuta i w ogóle. I on zaczął go wyzywać tam ostro.
No. Tak?
No, zaczął cisnąć Pasuta.
Aha, czyli to kojarzę, ale to, no właśnie, ale to jest akurat bardzo dobre, że jest świadomym rodzicem, w sensie, że widać, że jego syn to miał, nie wiem, też dwanaście lat, coś takiego i że wiedział, co jego syn ogląda, jak to kontrolować.
No.
Fajne bardzo, mega podejście dobre.
Chodź pan do śmietnika.
Mega dobre podejście, szczerze. Sigma tak zwane. Zapytaj się Najmana, czy zobaczy, no, a to oni o nim Najman mówili. Fajny ziomeczek.
Fajny się wylosował taki ten.
No. A, a Jawlina się zrób, co to jest Jawlina? To w sumie ściemniało. To co powiecie, e, chłopaki? Na e, właśnie ja bym zadzwonił do Meduski i spytał, czy nie chce jakieś urbexa może zrobić.
Ty jedź po meduskę, piszą teraz. Można?
Kongo wspólne.
Tylko trzeba bardziej w stronę tamtą.
No.
Bo tam wszystko zwiedzone.
Jakiś urbex z Meduską, z Agą i z Kikiem, co wy na to? Totalne Kongo.
Ty tylko do domu trzeba wrócić po latarkę.
No tak, trzeba było do domu zaraz.
Rower...
Rowery.
Nie!
O, chyba że na rowery z Kikiem pójdziemy.
A masz rower taki, który się nie załamie?
No, Venturino.
<laughs> Bierzecie wymoczka ze sobą?
Moczek to żeby bez streama z domu nie wychodzi.
A nie ma też co się mu dziwić trochę. Jak jest... Jak on pewnie gdzie nie wyjdzie, to ma nagle trzydzieści osób.
No taka, taka, ten, taki koszt popularności.
Ja mu się tam nie dziwię.
Idźcie z mojej na minor łódek.
Dżihad.
A co sobie powiedział o Pasucie, że co zwyzywał go?
No zaczął tam...
Najpewniej jakiś challenge, ja myślałem, że jakiś challenge ogląda.
Ta, że... Nie wiem, że on mówi, że no, że nie toleruje Pasuta i w ogóle tych dziewczyn. Ja się pytam, a zna pan Ksanasie? On, no jej też nie lubię.
A to on aż tak kojarzył, że jest normalnie z ksywek? Kurwa.
Synowi nie pozwala, sam pewnie ogląda.
A to dobrze synowi nie pozwala.
Hugo Boss. siedem złotych. Dzwonisz do tego Medusy, żeby się zgadać czy nie?
Tak, dzwonię, jak do auta wejdziemy.
I teraz nagle wszyscy lubią Meduskę.
No a jak? Medic.